Nowe informacje z polskich dróg. 49-letni kierowca samochodu osobowego zginął po czołowym zderzeniu z ciężarówką. Do tego wypadku śmiertelnego doszło w środę 18 października około godziny 15:40 na drodze krajowej nr 2 w miejscowości Żabce w powiecie bialskim. Jak wstępnie ustaliła policja, kierujący osobowym Volkswagenem jechał od strony Siedlc w kierunku Białej Podlaskiej i z nieustalonych jak dotąd przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do czołowego zdarzenia z poruszającym się w przeciwnym kierunku tirem. Kierujący Volkswagenem 49-latek zmarł na miejscu. 48-letni kierowca ciągnika siodłowego z naczepą był trzeźwy. Na miejscu zdarzenia policja pod nadzorem prokuratora zabezpieczyła ślady, które mają pomóc w ustaleniu dokładnych okoliczności wypadku. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.